Dotąd było w stresie i pośpiechu, zarówno dla rodzica, jak i dziecka. Teraz jest jeszcze czas na buziaka i przybicie piątki, a co najważniejsze, dziecko może już bezpiecznie udać się do szkoły. Mowa o zatoczce przy jednej z większych szkół w Bełchatowie. Przez lata nie było miejsca, by zaparkować w pobliżu, a dzięki pomysłowi Rady Rodziców powstała zatoczka. Zrealizowano ją w ramach trzeciego budżetu obywatelskiego miasta Bełchatowa.
Cieszy, że, że to jest. I, i, i zachęcam innych mieszkańców tutaj, czy Bełchatowa, czy tutaj y, obywateli naszej, naszego kraju do składania tych projektów i do, dążenia do tego, żeby były realizowane. Jeśli rzeczywiście pomysł jest tylko dla ogółu fajny, a tym bardziej dla dzieci, które bezpiecznie wysiadają i wsiadają, to trzeba to robić.
Zgłoszony w dwa tysiące piętnastym roku projekt poparło ponad cztery tysiące bełchatowian. Dzięki temu doczekał się realizacji i od sierpnia ubiegłego roku mogą tu zatrzymywać się rodzice odwożący do szkoły dzieci. Akcję nazwano krótko Pocałuj i jedź.
Jest bardzo bezpiecznie, dziecko wysiada z samochodu, idzie do szkoły, nie musi przechodzić przez ruchliwą ulicę. No i czuje się bezpiecznie, że dziecko trafi do szkoły.
Faktycznie są buziaki?
Są buziaki? Są buziaki, rodzice z tego korzystają. Myślę, że jest za-, wszyscy są zadowoleni.
Nie wszyscy od razu zrozumieli ideę. Trzeba było kierowców wyedukować, w czym genialnie sprawdziły się dzieci. Dodatkowo przy szkole w ramach projektu zrobiono pięćdziesiąt stojaków na sto rowerów. Przy zatoczce wykonano także progi zwalniające, a całą okolicę monitorują trzy kamery. To wszystko łącznie z miejscem, gdzie rodzice mogą spokojnie odwieźć dzieci do szkoły, kosztowało miasto ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych. Dotąd w ramach trzech edycji budżetu obywatelskiego zrealizowano dwanaście projektów na łączną kwotę trzech milionów złotych. Pocałuj i jedź przy szkole podstawowej numer jeden to na razie pierwsze takie miejsce w Bełchatowie. Pomysł podoba się nie tylko rodzicom, ale również władzom miasta. Głównie dlatego, że dzięki temu jest dużo bezpieczniej.